Coś, co nie ma prawa istnieć.
Tak, czyli po prostu będziemy mówili o UFO, czyli o niezidentyfikowanych obiektach latających.
Czy jest to tylko żart? Czy są to tematy, czy jest to jeden z tych tematów, który pojawia się w sezonie ogórkowym, z którego wszyscy się śmiejemy? Przedstawimy wam naprawdę nieprawdopodobne materiały. Usiądźcie wygodnie w fotelach. To będą naprawdę <laughs> niezwykłe przeżycia. My mamy własne zdanie na ten temat. Być może niektórzy z was po wysłuchaniu dzisiejszej audycji także wyrobią sobie własny pogląd na tę sprawę. Ale wcześniej posłuchajmy, czy w ogóle wierzymy w UFO, bo o to zapytaliśmy się ludzi na ulicach. Czy pani wierzy w UFO?
Tak, dlatego że moja córka wierzy.
Czy wierzysz w UFO?
Teoretycznie nie. Dlaczego mam wierzyć?
No wiesz, mówią ludzie, że widzieli różne obiekty, które tutaj się pojawiają.
Być może coś jest takiego, ale chyba nie zostało to udowodnione.
Tak mi się jakoś wydaje. Tyle lat uczeni, proszę pana, uczeni badają i z tego i nie ma, właściwie są co z Marsa są jakieś sygnały, że niby jest tam jakieś życie, ale to też jest jeszcze hipotetyczne, proszę pana, to też jeszcze nie można nazwać twierdzeniem.
No to jest bajka.
A może rzeczywiście coś przylatuje?
Nic nie przylatuje.
Pan widział?
Nie widziałem nigdy.
Ten pan nie widział nigdy, ale są ludzie, którzy twierdzą, że widzieli. Ci ludzie wystąpią w ogóle dzisiaj w audycji.
Tak. I widzieli nie tylko gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych czy gdzie indziej na świecie, ale widzieli w Polsce.
Powiedzmy może na początku, że jest kilka typów obserwacji UFO. One są klasyfikowane jako bliskie spotkania pierwszego, drugiego, trzeciego i czwartego stopnia.
Tak, te pierwszego stopnia to jest obserwacja, widzimy jakiś obiekt, który przelatuje na niebie.
Ale oczywiście najciekawsze, słuchaj, są te bliskie spotkania wyższych stopni, które polegają na tym, jak wygląda, Mirek, takie klasyczne spotkanie, bliskie spotkanie trzeciego stopnia.
Tak, ale one są najbardziej niesamowite.
Jedzie z reguły jakiś samochód, prawda, jest widoczny obiekt.
Klasyczne. Tak, i zazwyczaj jest tak, że obserwuje się jakieś światło na niebie, po czym jest przerwa czasowa, czyli osoba wzięta nie pamięta nic z tego, co się wydarzyło i potem stopniowo w czasie sobie przypomina coraz więcej szczegółów, aż po jakimś czasie ukazuje się pełny obraz zatrzymania samochodu, wzięcia na pokład, przeprowadzenia rutynowego badania medycznego zazwyczaj i takiego oprowadzenia po statku i odpowiedzi na pytania. Jest to jak gdyby takie zakończenie grzecznościowe, że tego człowieka nie traktuje się li tylko jako króliczka doświadczalnego.
Jeżeli ten człowiek opowie później komuś o swojej historii, oczywiście jest odsyłany do psychiatry, ale zdarzają się naprawdę wyjątkowe historie, kiedy są świadkowie takiego zdarzenia i tak było w przypadku młodego chłopaka Travisa Waltona, który w 75 roku miał bardzo dziwną przygodę.
Stało się to 5 listopada 1975 roku. Brygada drwali pracowała przy wyrębie lasu na północnych zboczach płaskowyżu Mogollon. Wszyscy mieszkali w Snowflake, skąd dojeżdżali codziennie starym, wysłużonym pick-upem. Tego dnia skończyli pracę jak zwykle o 18. Załadowali piły i puste kanistry po benzynie do samochodu i ruszyli do Snowflake, dokąd spodziewali się dotrzeć około 19:30. W pewnym momencie zobaczyli unoszący się na wysokości mniej więcej 5 metrów nad ziemią zagadkowy obiekt emitujący żółtawe światło. Drwale zatrzymali samochód, a jeden z nich, 20-letni Travis Walton, postanowił przyjrzeć się obiektowi z bliska. Kiedy podszedł ku przerażeniu kolegów do obiektu, wystrzelił z niego jasny promień. Travis padł, a wystraszeni koledzy uciekli samochodem. Kiedy wrócili na miejsce po 5 minutach, nie było tam ani obiektu, ani ich kolegi. Po zaginięciu Travisa Waltona zaczęto bezprecedensowe poszukiwania, które jednak nie przyniosły rezultatów. Sam Travis Walton pojawił się w domu po 5 dniach i oświadczył, że został uprowadzony przez obcą cywilizację. Wszyscy świadkowie tego zdarzenia, łącznie z Travisem, zostali poddani testom na wykrywaczu kłamstw. Testy wypadły jednoznacznie. Badani mówili prawdę.
Mówi kapitan statku. Uprzedzałem was, że dzisiaj naprawdę program, no, będzie wyjątkowy, bowiem mówimy o UFO, czyli niezidentyfikowanych obiektach latających. Czy takie informacje o tym, że ktoś widział jakiś obiekt, są rzadkością?
Nie, to jest jak najbardziej rzecz, która się przydarza w zasadzie codziennie, albo w Polsce, albo w Europie, albo w Stanach Zjednoczonych.
Skąd my to wiemy? Może wyjaśnijmy. Mamy coś takiego jak czerwony telefon Radia ZET. Na czerwony telefon bardzo często dzwonią nasi rodacy z różnych miejsc naszego kraju.
Tak, ale nie tylko.
Mówią o tym, że widzieli coś takiego.
Ale nie tylko. Mamy także Reutera i tam schodzą informacje z całego świata i poza wydarzeniami politycznymi, gospodarczymi pojawiają się także informacje, że gdzieś taki obiekt był widziany przez 50, 100 osób.
Z tym, że pamiętaj, że Reuter, oczywiście, tylko Reuter podaje to tylko wtedy, kiedy taka informacja jest sprawdzona i jest bardzo wielu świadków. To nie jest tak, że...
Tak, bo jeżeli ktoś zobaczył, jedna osoba czy kilka osób, to nie jest podawane, bo nie jest wtedy wiarygodne.
Oczywiście, moglibyśmy tak do rana wam mówić o przypadkach obserwacji, ale
Na przykład ostatnia z Korei Południowej, gdzie tego typu kilka obiektów ewidentnie obcego pochodzenia widziało kilka tysięcy osób i to też było na Reuterze.
więcej zostało to nawet sfilmowane bardzo, bardzo dobrą kamerą.
Tak, ale tego typu rzeczy nie tylko dzieją się na świecie, także w Polsce spotkanie z dziwnymi istotami, z dziwnym obiektem miało miejsce w województwie lubelskim, w Emilcinie, to było w latach 70.
Jest to najsłynniejsze spotkanie, jak do tej pory, najbardziej jakby przekonujące i zbadane.
Dokładnie 10 maja 78 roku.
Wyobraźcie sobie taką scenę, jedzie no, rolnik Jan Wolski, jedzie
W furze.
na furze z koniem i nagle widzi bardzo dziwne istoty, które prowadzą go do pojazdu. Niestety Jan Wolski już nie żyje, to było wszak w 78 roku. W tej chwili dotarliśmy jedynie do jego synów. Oto co, jak ojciec Józefa Wolskiego opisywał pojazd, który zobaczył jego ojciec, bo rozmawialiśmy właśnie z Józefem Wolskim. Posłuchajmy.
To ojciec to tak nie umiał, bo to tam człowiek bez szkoły był, bez niczego, to nie umiał opisać bardzo, no ale tak tłumaczył tam jak tego. To mówi jak autobus, a na czterech rogach, tylko mniejszy jak autobus. Tylko taki kształt mniej więcej jak autobus. I na czterech rogach takie mówi, powolutku chodziły takie śmigła, tylko że nie, mówi nie były śmigła, tylko więcej jak świderek.
On się unosił nad ziemią.
Nad ziemią. Bo te świderki, jak ojciec <laughs> nazywał, to były tak z metr niżej pojazdu i z metr wyżej pojazdu.
A jakiś dźwięk on wydawał? Coś ojciec mówił na ten temat?
Tak, dźwięk, te świderki, co się obracały, to trochę mówi taki piszczący dźwięk wydawały.
Bał się ojciec?
Ja wiem, to tak ojciec niby twierdził, że się nie bał z początku. No do domu przyjechał wystraszony. A tamto twierdzi, że się nie bał, bo on myślał, że to po prostu jest jakiś, no, helikopter nowoczesny albo coś i że to są ludzie.
Ale czy pana ojciec podejrzewał, że te osoby mogą być z innej planety?
Ojciec nie podejrzewał w ogóle tego. On myślał, to normalne są ludzie z naszej ziemi, tylko że mówi obsiedli i oni chcieli popatrzyć się normalnie.
Jan Wolski jest wzięty na pokład statku, a oto jak opisuje obce istoty. Oczywiście jest to przekaz jego syna.
No mówił, że byli drobni, okropnie drobni ludzie, szczupli i nieduże. Ojciec miał 1,67 m wzrostu, to mówi dużo mniejsi od niego byli.
A czy byli agresywni? Jak oni się zachowywali? Czy ich zachowanie...
Nie, bardzo grzecznie. Bardzo grzecznie. Ojciec mówi, że jak go do tego pojazdu wzięli, tak się grzecznie obchodzili z nim.
Radia ZET mówimy o najbardziej znanym przypadku lądowania UFO w Polsce, o zdarzeniu w Emilcinie. Przypominamy, że nagraliśmy rozmowę z synem Jana Wolskiego, z panem Józefem Wolskim, który opowiada, co z jego ojcem obcy robili na statku.
To tak mówi, jakby mu zdjęcia robili, jak coś, bo tylko że nie mieli aparat, mówi, jak u nas tam przykłada do oczów, tylko jakieś, mówi, klapki podnosili z tego. Jakby, mówi, talerz do talerza przyłożyć i podnosili tylko, a tam, mówi, szczękało coś.
Częstowali go może jakimś jedzeniem?
Częstowali go takimi, mówił, jak to u nas, jak ojciec nazywał, nieraz w zimie, deszcz, odwilż jest, to z dachu jak kapie, to takie sople wiszą, nie wiem, czy pan to rozumie.
A czy interesowali się jakimiś szczegółami ubrania pana ojca?
Tak, mówił pasek, bo ojciec <laughs> nigdy w szlufki w spodnie nie włożył paska, jak są szlufki, tylko tak przypasywał. Jak się mu kazali do pasa rozebrać, no to ten pasek brali do ręki i wszyscy oglądali, zapinali go, mówi, i rozkładali.
Nautilus Radia ZET.
Nie był to jedyny świadek. Ten dziwny pojazd widział także Adam Popiołek, który wtedy miał 6 lat.
Nagle usłyszałem jakiś szum, jakiś coś dziwnego. Jako małe dziecko pierwszy raz się z takim czymś spotkałem, bo latały helikoptery, wszystko. Zwróciło to moją uwagę, spojrzałem w górę i akurat leciał wtedy ten obiekt.
No właśnie, jak on wyglądał?
Kształt był jak, no, podobny był do Nyski.
O tym, co się stało w Emilcinie, chyba powinniśmy zrobić zupełnie oddzielny program. Jest taki człowiek, nazywa się Zbigniew Blania-Bolnar, który praktycznie poświęcił kilka ładnych lat na zbadanie tego przypadku i wie o nim wszystko. Zadzwoniliśmy do tego człowieka i zapytaliśmy się pana Zbigniewa Blani-Bolnara, czy to była prawda.
Tak, to była prawda. Na czym opieram to swoje twierdzenie? W wypadku Emilcina tak się wszystkie okoliczności ułożyły szczęśliwie, że wszystkie fakty, które wyciągaliśmy, przemawiały jednogłośnie za prawdziwością tego zdarzenia. Gdyby taka sprawa znalazła się w sądzie, gdyby dotyczyła morderstwa, to myślę, że każdy sąd w oparciu o tego rodzaju dowody, o dowody o takiej sile, nie miałby wątpliwości i mógłby skazać domniemanego sprawcę nawet na karę śmierci.
Nautilus Radia Z.
Słuchacie waszego ulubionego programu Nautilusa, Radia ZET mówi kapitan. Czy pamiętasz, to było rok temu. Zadzwonił do nas telefon, zadzwonił do nas nasz słuchacz dokładnie z miejscowości Przyjezierze, mówiąc, że dzieją się tam bardzo dziwne rzeczy,
Tak, jest to miejscowość wypoczynkowa, jest tam piękne jezioro Ostrowskie i powiedział, że latają tam dziwne obiekty.
które zostały zauważone przez co najmniej kilkadziesiąt osób.
Tak, i co najważniejsze, zauważył to także brat wójta gminy i władze gminy w osobie wójta zainteresowały się tym.
Ogłosił konkurs.
Ogłosił konkurs wójt na zdjęcie UFO z nagrodami.
Tak jest.
Najlepsze zdjęcie miało być nagrodzone cenną nagrodą.
Żeby sprawdzić, czy to, co mówi słuchacz, jest prawdą, nie pozostało nam nic innego, jak wsiąść w nasze samochody i pojechać do Przyjezierza. Na miejscu ogromne zaskoczenie. Bardzo wiele osób zaczęło nam opowiadać bardzo dziwne historie. Na przykład ratownik Andrzej Szaflarski. On akurat, to bardzo nieprzyjemna historia, próbował wyłowić topielca z jeziora Ostrowskiego.
I w nocy, tuż nad ranem, ponieważ wtedy jest woda najbardziej przezroczysta, poszukiwali tego topielca.
To było w nocy. I wyobraźcie sobie taką scenę. On poszukiwał tego topielca ze swoim kolegą, jest na łodzi, tam jest krótkofalówka. Nagle ta krótkofalówka zaczyna emitować bardzo dziwne dźwięki, jakieś dziwne trzaski i co się dzieje dalej? Posłuchajcie relacji Andrzeja Szaflarskiego.
Trzymając się w zasadzie krawędzi łodzi, bo jeszcze byliśmy w wodzie, popatrzyłem po prostu w niebo. No i dziwny obiekt mi się zaczął przemieszczać. Nie było to zbyt wysoko. Przemieszczał się Powiedziałbym tutaj od nas, jak siedzimy z Woprówki, w tamtą stronę.
Jaki miał kształt?
Nie była to kula, to tak wyglądało, jakby to była taka spłaszczona kula. Natomiast nie mogę określić, że był to typowy dysk. Było to coś takiego przypominającego spłaszczoną piłeczkę.
I jaki miał kolory i czy świecił?
Kolor, tak, właśnie to było takie dziwne. Był to taki pomarańczowy kolor. To nie było wschodzące słońce, bo słońce z tej strony nie wschodzi. Akurat mamy tutaj z drugiej strony wschodzące słońce i nie był to również księżyc. To bardzo szybko się przemieszczało i w pierwszej chwili myślałem, że to jest jakiś odrzutowiec, ale kształt tego zupełnie zmienił moje pojęcie. Przesuwało to się w zasadzie bezszelestnie. I to było dziwne, bo żaden aparat latający, samolot, śmigłowiec na tę odległość dochodzi zawsze do uszu ludzkich jakiś dźwięk. Natomiast to po prostu bezszelestnie się przemieszczało. Najdziwniejsze, kiedy w pewnym momencie to zaczęło mi maleć w oczach, kiedy zaczęło po prostu znikać za horyzontem, jak gdyby za tymi drzewami, jak tam panowie widzicie. W pewnym momencie nastąpiła cisza w tej radiostacji. I to mi zaczęło po prostu się kojarzyć, że być może od tego powstawały te zakłócenia. Oczywiście nacisnąłem na mikrofon, na przycisk mikrofonu normalna łączność z Woprówką istniała.
To dziwne, ale pan Andrzej Szaflarski zrobił na nas wrażenie osoby bardzo wiarygodnej.
Dla mnie największe wrażenie zrobiło to, że to nie tylko jeden ratownik czy jakiś tam drugi człowiek to widział, ale w zasadzie wszyscy w Przyjezierzu widzieli. Widziały to dzieci, dzieci z ogólniaka widziały to, widzieli to turyści, kilkoro turystów, widział to dyrektor ośrodka, widział to zresztą brat wójta.
Pamiętasz, tam była taka wycieczka dzieci, tak. Możemy zdradzić słuchaczom, że mamy nagrania kilkunastu osób, które mówiły o tym, że widziały taki obiekt. Niestety nie możemy ich wyemitować, bo nie ma na to czasu, ale posłuchajmy rybaka, który pragnął zachować anonimowość. Oto jego relacja.
To było w maju 24 tego roku w miejscowości Gaj. Pojechałem na ryby. Byłem z bratem nad jezioro Ostrowskie. To była bardzo wczesna godzina, bo była godzina, mogła być 2:40. W pewnym momencie, po jakichś 20 minutach rozłożyliśmy wędki. Od czasu, gdy rozłożyliśmy wędki, pojawiło się, no trudno to jest opisać, pojawiła się taka czerwona łuna z lasu, z frontu. Ta łuna jakby wisiała za około 15 sekund, no może 17-20 gór.
Mówi pan łuna, ale czy to miało kształt kuli?
No nie powiedziałbym, że to by miało kształt kuli. To nie, moim zdaniem nie miało kształtu kuli. To miało kształt takiego jakby półksiężyca, troszeczkę tego takiego spłaszczonego i to dawało taki blask pulsujący.
Spłaszczonego.
Te wszystkie opisy są bardzo podobne do siebie. Czy ci ludzie to mogli sobie tak po prostu zmyślić? No ja nie wiem, czy taki jest sens tego, po co to?
No nie mogli, bo zobacz, mamy przed sobą przywiezione z Przyjezierza zdjęcia, bo dostaliśmy je od wójta jako efekt konkursu, który ogłosił.
Bardzo dziwna historia.
I tutaj zobacz, tutaj jest obiekt, który świeci, ale rzecz dziwna, on jest dość wysoko i zobacz, to jest już taka późna pora, prawie nocna, on oświetla sobą chmury, które są nad nim.
Pokaż to zdjęcie. No właśnie, mamy... Tak, wygląda to po prostu tak, że widać wyraźnie chmury oświetlone przez jakiś bardzo dziwny obiekt, który jest pod chmurami. Takich relacji jest wiele, ale są jeszcze bardziej niezwykłe historie. O nich za chwilę. UFO, czyli niezidentyfikowanych obiektach latających.
Mam przed sobą katalog gruby na kilkaset stron. Każda strona to osobny raport zdjęciowy. Tutaj przed sobą mam raport akurat z Brazylii, to jest tak naukowo podane miejsce Trinidad Tobago, Atlantyk, data 15 stycznia 58 rok, zdjęcia, fotograf marynarki, tutaj padają nazwiska, świadkowie, admirał marynarki, kapitan i kolejno marynarze, oficerowie, gdyż było to robione z pokładu statku szkoleniowego, wojskowego marynarki brazylijskiej. Opis zdjęć widać, no ewidentnie obiekt latający duży i co więcej, podpisane jest to także przez ministra marynarki admirała brazylijskiego Canary, który stwierdził, że nigdy przedtem nie wierzył w latające spodki, ale fotografie zrobione przez jego wojskowych przekonały go.
Słuchaj, ale w zasadzie zdjęcia no, można podrobić. Są w tej chwili naprawdę znakomite techniki, słuchaj, można podrobić.
To jak gdyby, wiesz,
Natomiast ja mam coś, czego na pewno podrobić się nie da. Jest to urzędowy dokument Pentagonu. To jest dokument podpisany przez rzecznika Pentagonu do spraw lotnictwa. Dokument jest sygnowany na dzień 26 stycznia, 53 rok. Tutaj zobacz, jest wszystko, jest jego podpis, jest pieczątka departamentu i cóż jest w tym dokumencie? Otóż ja może pozwolę sobie zacytować, bo przetłumaczyłem. Jeżeli te najwidoczniej sterowane manewry lotnicze, o których mówiło tyle kompetentnych obserwatorów, są prawdą, to jedynym wyjaśnieniem fenomenu UFO jest to, że są to statki międzyplanetarne. Przypominam, że napisał to rzecznik Pentagonu do spraw lotnictwa. Czy on sobie może pozwolić na żarty?
no wiesz, to jest dokument odtajniony akurat, ale powiem ci, że zdjęcia na przykład przedstawiane przez różne służby wojskowe państw trzeciego świata, bo one jak gdyby to automatycznie odtajniają, też są przekonywujące, no bo piszą o tym oficerowie wojskowi, którzy no znają się na rzeczy, myślę.
To jest pytanie. Tych dokumentów jest bardzo wiele, zobacz. Kolejne dokumenty wojskowe. Ale powiedzmy w ogóle o tym, że są specjalne komórki powołane zarówno w NASA, Jak i w Pentagonie, jak i w NATO.
Oczywiście, które się zajmują niczym innym, jak tylko śledzeniem tego typu obiektów i badaniem ich. I nawet w latach 60., przełom lat 60. i 70. powstał specjalny raport NATO, który opisuje tego typu obiekty i wręcz stwierdza, że są one pozaziemskiego pochodzenia, należą do obcych cywilizacji i klasyfikuje nawet wiele rodzajów tego typu obiektów.
Wróćmy na chwilę na nasze polskie podwórko. Jest taki przypadek, no naprawdę wyjątkowy. My długo zastanawialiśmy się, czy tutaj wyemitować fragment nagrania, którego dokonaliśmy w tym roku.
Ja myślę, że przekonało nas to, że ta pani, która mieszka na Śląsku i nam to opowiadała, pokazała nam także gazety lokalne, które piszą, że w tych miejscowościach często obserwowano tego typu obiekty.
Ja nie wiem, czy to jest prawda. My w jednym z programów przedstawimy ten przypadek. W kilku słowach można powiedzieć tak. Ta pani twierdzi, że została uprowadzona przez załogantów UFO. Więcej, ma na to świadków własną rodzinę, ma także świadków sąsiadów. A to fragment tego, co nam opowiedziała. Posłuchajmy.
I słyszę męża głos, on chce się złapać. On robił takie kółko, żebym ja z lasu nie wyszła, bo samochód stał z boku. To ja wtedy krzyczę: Andrzejku, pomóż mi, bo lecę. Zaczęłam sił opadać już. Dość, że nie widzę, zaczęłam mdleć, po prostu tak opadać sił. No i mąż podleciał do mnie, złapał mnie z tyłu pod pachę, no bo inaczej ja już byłam bezsilna i do samochodu mnie zaprowadził. A ja mówię, weź się odwróć i popatrz, co on robi. Mąż się odwrócił, mówi tak, mówi, odwrócił się jak robot i poszedł tam, skąd przyszedł.
Ach, to będzie program, to będzie program, aż się boję. Słuchajcie nas, pamiętajcie zawsze w czwartki o 11:10.